Przeglądając Discorda, otrzymałem wiadomość od kolegi. W treści tej wiadomości napisał: Cześć, mam dla Ciebie wyzwanie, jeśli je wykonasz, otrzymasz nagrodę. Wyzwanie polegało na zdobyciu dwóch rapyboxów w 72 godziny od startu wyzwania. Oczywiście podjąłem się tego wyzwania, a czy je wykonałem i czy dałem radę, zobaczycie w trakcie odcinka, więc zapraszam. Dzień pierwszy. Witajcie widzowie, tak jak słyszeliście we wstępie, kolega rzucił mi wyzwanie zdobyć dwa rapboxy w przeciągu 3 dni, jednak kolega nic nie wiedział o tym, że mam już prawie fundusze na pierwszego rapboxa, więc to będzie zadanie prawie o połowę łatwiejsze. Z racji tego właśnie, że mam prawie 1,5 miliona na koncie aktualnie na rapach, a taki rapybox kosztuje 1,7 miliona, więc w tym dniu pierwszym mam nadzieję, że zdobędę już pierwszego rapyboxa, ewentualnie na starcie dnia drugiego. Ogólnie na dzień pierwszy moją taktyką jest po prostu zarabianie dzięki sprzedawaniu itemów i może coś potem wymyślimy. To tak, co bym chciał sprzedać? Do tego bym musiał jakieś fragmenty posprzedać na pewno, ale ja bym tego nie robił na samym starcie, przez to, że fragmenty mogą podrożeć przez te 3 dni i jak już mi będzie mało brakowało do drugiego rapboxa, albo nawet ewentualnie do pierwszego, bo rapboxy też mogą podrożeć, to po prostu sprzedam fragmenty. Mam ich dosyć mało, ale no, pieniędzy dużo. No i co? Części seto myślę, że też by się posprzedawało. Klucze również. Tak samo świąteczne ścieżki na pewno, chociaż ciekawy jestem, kiedy się skończy event. Jeżeli nie skończy się w przeciągu tych 3 dni, to i takich chyba nie sprzedam, bo po evencie będą o wiele, wiele droższe, bo jest to bardzo dobry item. Tak więc co? Widzimy się za chwilę, ja ogarnę jakieś itemy, które będę chciał sprzedać. Sprzedamy sobie je i zaraz będę. Dobra widzowie, ogólnie jak mnie nie było, to chwilę mnie nie było po farmie na strefie eventowej i mam tutaj przygotowane sporo nowych rzeczy, które mogę sprzedać. To znaczy, jak będę na strefie eventowej, pofarmiłem trochę ze ścieżki. Oprócz tego zauważyłem rzeczy, które mogę sprzedać. Oprócz tego, co mam tutaj do sprzedania, czyli prawie półtorej staka śnieżek ponad, stack cobwebów oraz kilo w busza, dwunastka. I to nie jest może dużo, ale na pewno jakieś tam coś tam to mi da. Jeszcze nie wiem, po ile to wystawiać, więc zaraz sobie zobaczę. I fragmenty i klucze będę wystawiał już, jak będzie mi brakowało bardzo mało. Bo aktualnie fragmenty kosztują, czekajcie, No 25-26 tysięcy. Dlatego <coughs> niby to jest bardzo dobra cena, bo jeszcze wczoraj kosztowały niecałe 20 tysięcy. Ale aktualnie poczekam jeszcze chwilę. Znaczy no, tam z, nie wiem, pół godziny, godziny, zanim po prostu dozbieram do tak 1,6 miliona i będę wtedy kupował. Zmieniło się? O, jakby, no, zmieniło się praktycznie nic, więc nie zmieniło się w sumie. O, spadłem. Wkurza mnie ta strefa AFK już. Znaczy, nie AFK, tylko bezpieczna. Że są dziury i się wpada. No. Tak więc wystawię sobie te rzeczy. Ty w ogóle mogę kupić najlepszy miecz na serwerze. Drugi. Chyba drugi to jest. Najlepszy. No. Nie będę tego robił oczywiście. Nie wiem, przedmioty eventowe powinno być. No to nie wiem. A po ile są ścieżki? 75 tysięcy. Kurde, zastanawiam się. Dobra, jak do drugiego Rapyboxa będzie mi brakowało, no to te cztery moje ścieżki sprzedam po 70 tysięcy, to będę do 280 tysięcy i no, to będzie dosyć sporo. Prezenty są po 195 tysięcy. A staki właśnie, staki były tutaj. Najtańszy stak to jest 108 tysięcy, nawet git cena. To sprzedam sobie za, nie wiem, 105 tysięcy, jakoś tak. I no. Jeszcze może będą jakieś, jakby te 34 by się sprzedało. 35 mamy za 55 tysięcy, 30 za 50 tysięcy. Wątpię, czy to się sprzeda, więc na razie po prostu chyba do staka dozbieram. I dobra. Wejdźmy sobie we wszystko i poszukajmy cobwebów. Cobweby mogą być, no nie, bo nie będą drogie pewnie. Tu były 23 za 20 tysięcy tylko. Ale zawsze coś. Taki stack cobwebów może być warty... A, 38 tysięcy. Kurde, mało. A w sklepie? W sklepie na pewno jest droższy. 48 tysięcy. No to za 34 tysiące spróbuję wystawić. No i ten kilof, który prawdopodobnie nie zejdzie po normalnej cenie. Dlatego będę musiał sporo taniej wystawić. Pewnie nie jest dużo warty, ale... Aha, 8 tysięcy. No to tyle co nic. No to nie wiem, 5 tysięcy. Może zejść, może nie zejść. 5 tysięcy to niby nie jest dużo, ale moim zdaniem zawsze coś. No i co? W ogóle wpadłem na jeszcze jedną fajną taktykę. Zagram duela, bo ogólnie to ten, taki mój inny kolega Napisał mi, że też nagrywa odcinek i czy chciałbym duele pograć, bo on nagrywa duela, jakby nagrywa odcinek, że w duelach gra z ludźmi, o jakieś tam dane itemy. Następne nagranie, które miałem dodać, się zepsuło podczas montażu, widzę. Nie nagrał się głos, więc streszczę, co tam miało być przedstawione. W nagraniu miało być po prostu pokazane, że wygrałem tego duela. Nie będę już tego wstawiał, bo no. Razem to skleiłem i klipy pousuwałem z tamtego nagrania, w całość po prostu skleiłem. A te nagranie się zepsuło z głosem i trwa ponad 6 minut ze wszystkim. Dlatego, żeby po prostu skrócić odcinek, plus żeby nie było zepsute bez głosu, to opowiem. Tak więc rundę czasu dostałem za wygranie duela oraz 5 fragmentów. No i sprzedałem sobie tam jakieś itemy na tym nagraniu i zdobyłem więcej pieniędzy. Tak więc zapraszam dalej do odcinka. Witam na dniu drugim tutaj. Nie nagrał się również głos, ale po prostu pokrótce powiem. Wbiłem na serwer, odebrałem daily i zacząłem dalej farmić. Ogólnie to w mojej taktyce chodzi o to, że jestem tutaj sobie na generatorze. Tutaj. I akurat to jest chłop. Spróbuję go zabić. Nie ma koksa. Nie ma koksa zjedzonego, ale mogą być i tak z nim problem, bo jak... Oj, dostałem laga. Bo jak zje właśnie koksa, to go na pewno nie zabiję. A nie zjadł. Dobra. To teraz tak. Chodzi w tej taktyce o to, że po prostu sobie teraz zbieram. Nie dość, że karnet, do karnetu to dużo dodaję, to jeszcze śnieżki. Śnieżki można dostać dzięki temu. No i ogółem co? Wykopię ten generator i zbieram sobie te tutaj. Nie dość, że 300 dolarów za jeden, a tego jest tutaj bardzo dużo. To jeszcze szansa na śnieżki, na różne inne rzeczy z eventu, typu totemy i tak dalej można dostać. Teraz widzę, że mam trochę słaby internet w tym momencie, ale to jest pewnie spowodowane tym, że u mnie śnieg pada. No i no, tak se zbieram, chodzę tutaj, zbieram, zrespi się generator, idę na generator, zrespi wykopię cały, idę znowu zbierać, bo to się też regeneruje co jakiś czas. No i tyle w sumie. Witam was widzowie w następnym dniu, trzecim, już ostatnim. Ogólnie mam 3000 na koncie. Co się zmieniło od drugiego dnia? Przed skończeniem gry patrzyłem tam na Rapyboxa i w montażu to tam pewnie ile kosztował.
Około 1,8 miliona kosztował coś takiego. W tym momencie jest za 1,6 miliona. Następne są za 1,75, a jest jeden za 1,6. I spróbuję jak najszybciej zdobyć te pieniądze. Może się uda go kupić jeszcze. To tak, rzeczy jakie ja mam przygotowane na sprzedaż przed końcem. Dwa klucze do gwiezdnej skrzyni, 6 do czasu, miecz Tobiasza. Z tego powinienem wyciągnąć dzięki tym fragmentom i mieczu, bo klucze nie wiem, ile są warte, to około miliona. Brakowałoby mi 300 koła, więc w takim razie po prostu zwyczajnie te 300 koła jakoś zdobędę i myślę, że uda nam się. Jeszcze daily bym zapomniał odebrać. Klucz czasu. No. Tak więc zobaczymy sobie, ile kosztują wszystkie rzeczy stąd. A. Zapomniałem. Kurde, jak będą takie rapboxy, to na pewno mnie nie będzie stać. Dobra, przedmioty eventowe nie. Klucze są chyba we wszystkim, bo w premium nie ma. No to kurde. Czasu. Za 16 koła, serio. Za 16 koła to ja nie wiem, czy mi się opłaca sprzedawać. Jak jeden fragment jest po 24 koła. No. O. Jeden fragment 24 koła. No to chyba tych kluczy czasu nie sprzedadzę. Nie sprzedaję. Dalej. Po ile mogą... Gwiazdy po 54 tysiące. Też niby się nie opłaca. Ale już sprzedam te gwiazdy, żeby było. Śnieżki mogę sprzedać w razie czego. Dobra. Teraz tak, miecz Tobiasza. Dobra, nie staniał. Chyba. Nie staniał. 200 tysięcy, 230 tysięcy. Następny jest za... A nie, następny jest 16. No to tak, 230 tysięcy, tutaj około 100 tysięcy. Czyli będę miał, no na pewno ponad pół miliona. Chyba około... Dobra, nie chcę mi nawet liczyć, bo nie wiem ile mam w tym momencie dokładniej. I fragmenty. Pojedynczo są po 24 tysiące, a 50 naraz to jest 1,5 miliona, serio? Jakby mi się to sprzedało, to ja miałem boxa już. Dobra. W takim razie ja sprzedaję rzeczy, widzimy się, jak będę następny update robił co do moich itemów i do moich Widzicie tutaj, widzowie, aktualnie timelapse z małego farmienia taktyką moją. I ogólnie tak, pozabijałem sporo osób, nic mi to nie dało, bo było happy hours i plus 0. Tak więc chwilę jeszcze potrwa timelapse, możecie sobie przewinąć z 20 sekund i macie dalszą część odcinka.
Właśnie, jakieś 20 sekund temu, pokażę wam. Zabiłem pewnego gracza. Czekajcie chwilę. Nie wiem, czy będzie, ale zabiłem gracza, nie pamiętam za ile. O, tu jest, plus 6, który bijąc się ze mną, wyrzucił miecz. Miecz 15, widzowie. Miecz 15 na sprzedaż. To jest 200 tysięcy prawie. 150 tysięcy na spokojnie zejdzie. Wróciłem, widzowie, jak widzicie. Już mnie stać na drugiego rapboxa. Tak więc dobra. Nie będę przedłużał, kupuję. Najtańszego jak jest. 1,65 miliona. Kupuję. Aha, dobra, czekajcie, bo źle kliknąłem. To jest ten, dobra, kupuję. Mam. I widzę mój cel wypełniony. Dwa rapboxy w 72 godziny. Może i na początku miałem dużo pieniędzy, ale tak samo nie kończę na stick, tylko z 300 tysięcy, 300 tysięcy mam na koncie. Nie mam zera na koniec. I dodatkowo w sumie nie sprzedałem wszystkiego, bo na początku myślałem sobie, że będę musiał sprzedać swój set, miecz. W ogóle myślałem, że będę musiał śnieżki sprzedać. Ale wyszło dobrze. I to jakby też dzięki temu, że po prostu no po prostu w drugi dzień, wczoraj, zabiłem typa na Happy Hours, ale mimo tego wyrzucił swój miecz 15, za 200 koła się sprzedał. Niby bym cel wypełnił, gdybym miał mniej o 200 koła, ale miał mniejszy dochód na koniec. Tak więc dobra. To było tyle, widzowie. Dla tych, którzy zostali. Konkurs robię na 250 tysięcy. Wystarczy dać łapkę w górę, subskrypcję i po prostu napisać jakiś fajny komentarz ze swoim nickiem. Losowanie będzie prawdopodobnie za tydzień, może trochę dłużej. To było tyle, cześć, na razie.